Pary małżeńskie, które przed pięćdziesięciu laty stanęły na ślubnym kobiercu, dwunastego lutego zostały zaproszone przez Urząd Stanu Cywilnego w Mielcu na uroczystości jubileuszowe do Dworku Oborskich. Podczas spotkania z udziałem rodzin jubilatów i wójta gminy Mielec, wiceprezydent miasta Tadeusz Siemek odznaczył pięć par małżeńskich z terenu miasta i gminy Mielec medalami za długoletnie pożycie małżeńskie przyznanymi przez prezydenta R P. Były życzenia, szampan oraz wspólne pamiątkowe zdjęcia.
Wręczenie medali zawsze poprzedza zgłoszenie w naszym urzędzie jubilatów, ponieważ musimy wystąpić z wnioskiem do Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, aby te medale zostały wręczone. Zwykle tego zgłoszenia dokonuje rodzina, no, jakieś osoby najbliższe przychodzą i mówią, że mają takie właśnie życzenie, więc już dalsza, dalsze czynności należą do nas.
Medale za długoletnie pożycie małżeńskie otrzymali Krystyna i Kazimierz Mądry, Barbara i Stanisław Golba, Elżbieta Michalska-Szurek i Andrzej Szurek, Helena i Augustyn Pszeniczny, Matylda i Bronisław Masajada. A jaki jest sekret długoletniego związku państwa Szurek?
I trzeba, trzeba mieć takiego zaufania dużo. Jeżeli się na przykład, tak jak ja w moim przypadku, wyjechałem za granicę i byłem parę lat, to jednak ta, ten, to zaufanie i to, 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 ta, ta więź, ta więź, ta więź, która nas łączyła przez tą odległość, jednak była, musiała być silna.
I chowanie dzieci.
No bo to jednak bez tego nie byłoby.